W tej części rozpoczniemy opowieść o nowym rozdziale dla studia, jakim była praca nad ich pierwszą grą. Oczywiście mówiąc o początkach Wiedźmina, nie można nie wspomnieć o pierwszej grze komputerowej z Białym Wilkiem w roli głównej, która nigdy nie ukazała się na sklepowych półkach. Wspominaliśmy o niej szerzej w naszym wiedźmińskim icebergu, do którego zapraszam, jeśli jeszcze nie oglądaliście. Wiedźmin od studia Metropolis z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku też miał być trójwymiarową grą fabularną, kierowaną nie tylko na nasz rodzimy, ale przede wszystkim na zachodni rynek. W wyniku pewnych wewnętrznych perturbacji, a także odejścia bardzo ważnej dla projektu osoby, jaką był Adrian Chmielarz, zaniechano prac nad tamtym Wiedźminem. Przenieśmy się zatem szybko do dwa tysiące pierwszego roku. Wtedy bowiem zaczyna się właściwa historia C D P-owego Wieśka. Na początku nowego milenium Redzi postanowili rozszerzyć swoją działalność na rynku gier o zupełnie nową gałąź. Zamiast tylko wydawać zagraniczne tytuły, postanowili oni stworzyć coś swojego. Pierwszymi krokami do stworzenia własnej gry były prace przy pecetowym porcie Baldur's Gate Dark Alliance. Tej niestety nigdy nie wydano z powodu kiepskiej sytuacji Interplay Entertainment. Postanowiono zatem sięgnąć po licencję Wiedźmina. W Polsce i kilku krajach ościennych, takich jak Rosja czy Czechy, była to już wtedy niezła marka. Pierwsze demo Wiedźmina, zanim deal z BioWare'em doszedł do skutku, powstawało na silniku Intercalaris. Starsi gracze mogą go kojarzyć z tego, że napędzał między innymi Mortyra. Oczywiście, jak to w pierwotnych wersjach gier bywa, podstawowe mechaniki składające się na całość dzieła były zgoła odmienne niż te znane z wersji ostatecznej. Przede wszystkim demo Wieśka pozwalało nam stworzyć swojego własnego bohatera lub bohaterkę. Rozgrywka obserwowana była także z zupełnie innej kamery. Zdecydowano się bowiem na widok z góry, bardzo podobny do tego z Baldur's Gate Dark Alliance. Całość była bardzo prymitywna, czego się zresztą spodziewać po czymś, co miało być zaledwie szkicem, zalążkiem dużo większej produkcji. Dostępne były cztery etapy, prosta walka z kilkoma przeciwnikami bez żadnych umiejętności specjalnych i drzewka dialogów. Dużym problemem okazała się praca na wspomnianym silniku Intercalaris. Był on bowiem dostosowany do F P S-ów, a nie R P G-ów z widokiem z góry. Stwierdzono zatem, że rozsądnym rozwiązaniem będzie zaprzestanie prac nad rozwijaniem Wiedźmina w takiej postaci. Twórcy wrócili do stołu kreślarskiego i zaczęli więc pracować nad kolejną wersją od podstaw. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółów o pierwszym demie Wiedźmina, to gorąco zachęcam Was do odwiedzenia kanału Rysława. Opowiedział on w dwóch obszernych materiałach bardzo dużo o pierwotnych wersjach Wieśka, przy których także pracował. Linki zamieszczę w opisie.
Po porzuceniu prac nad demem na silniku Mortyra rozpoczęto poszukiwania nowego silnika. Z kilku rozważanych opcji Redzi zdecydowali się postawić na Aurorę, napędzającą wtedy innego, niezwykle popularnego R P G, Neverwintera. Warto tutaj nadmienić, że późniejsze prace nad Wiedźminem działy się równolegle do tworzenia przez BioWare pierwszego Dragon Age'a. Która marka ostatecznie okazała się większym sukcesem, to już pozostawię wam do rozważenia. Po raz pierwszy gracze mieli szansę ujrzeć dzieło Redów na E trzy w dwa tysiące czwartym roku. Wtedy to jeszcze fabuła gry nie zakładała, że Geralt będzie głównym bohaterem. Dalej obstawano przy pozostawieniu graczom możliwości wykreowania własnego bohatera. Obawiano się bowiem negatywnego przyjęcia nowej interpretacji rzeźnika z Blaviken przez ortodoksyjnych fanów. Gdy przyjrzymy się bliżej wczesnemu buildowi, od razu zauważymy podobieństwo do Neverwintera. Podobne okna dialogowe, menusy, sposób mikrozarządzania bohaterem i tak dalej. Bardzo dużo pracy trzeba było jeszcze wtedy wdrożyć, aby Wiesiek uzyskał swój własny, unikatowy styl. Wraz z nowym silnikiem i kierunkiem prac studio postanowiło przeprowadzić łódzką część swojej ekipy do Warszawy. Znacznie usprawniło to proces tworzenia gry. Studio powoli zaczęło rozwijać swoją kadrę. Nad pierwszym demem pracowały bowiem zaledwie cztery osoby. I żadna z nich nie była programistą. Odbiór po występie na targach E trzy w dwa tysiące czwartym roku był bardzo pozytywny. Prace nad projektem były zatem kontynuowane z jeszcze większą pompą. Zaczęto zatrudniać nowych grafików, programistów, storywriterów, inwestować w sesje motion capture oraz wprowadzać modyfikacje do pierwotnego szkicu fabuły. Zdecydowano wtedy właśnie o ustanowieniu Geralta głównym bohaterem. Żeby pokazać wam ogrom skali rozwoju C D P u na przestrzeni tych kilku lat, podczas których tworzyli swoją pierwszą grę, zestawmy ze sobą dwie statystyki. Pierwszą będzie wspomniana już liczba osób pracujących przy projekcie. Na początku było zaledwie czterech autorów pracujących nad skromnym demkiem. Gdy Wiedźmin trafiał na sklepowe półki, cztery lata później nad jego powstawaniem zaangażowanych było ponad sto osób. Pierwotnie zakładany budżet miliona złotych rozrósł się natomiast aż do dwudziestu milionów. Prawdziwy Polish Dream, można by rzec. Przy produkcji pracowały takie osoby jak nominowany do Oscara za swój niezależny film Katedra Tomasz Bagiński, czy Borys Szyc, który pomagał Redom w tworzeniu animacji metodami motion capture. Należy tu także wspomnieć o roli Andrzeja Sapkowskiego, bez którego przecież nie byłoby całego tego zamieszania. Nie byłoby niczego.
Nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Autor książek także współpracował ze studiem, konsultując i udzielając pewnych porad odnośnie kreacji gry w swoim sarkastycznym stylu. Nie uczestniczył on jednak, co sam zaznaczył w jednym z wywiadów, w tworzeniu scenariusza. Wkład Sapkowskiego dotyczył głównie wyglądu mapy świata gry czy imion postaci niezależnych, nie występujących pierwotnie w sadze. Na następnym E trzy w dwa tysiące piątym roku pokazano trailer, który już znacznie bardziej przypominał grę, którą znamy dzisiaj. Okraszony muzyką polskiego zespołu metalowego Vader, trailer prezentował Geralta walczącego z potworami w kanałach Wyzimy. Odbiór prasy, zarówno tej rodzimej, jak i zagranicznej, był bardzo ciepły. Anglojęzyczni redaktorzy mieli jednak pewien problem. W artykule na GameSpocie opisującym pokaz w dwa tysiące piątym przeczytać możemy. Opisanie fabuły i otoczenia gry jest nieco trudne, ponieważ polskie powieści, na których jest oparta, nie zostały jeszcze przetłumaczone na język angielski. Tak, dobrze słyszycie. Wiesiek nie dotarł jeszcze wtedy na zachód. Gracze spoza, przyjmijmy umownie, słowiańskiego kręgu kulturowego, którzy nie poznali jeszcze wtedy prozy Andrzeja Sapkowskiego, nie mieli pojęcia, czego tak naprawdę mogli się spodziewać. Nie zmienia to jednak faktu, że redaktorzy byli pod dużym wrażeniem pokazanych przez Redów materiałów. W dalszej części przytaczanego artykułu przeczytać możemy. C D Projekt dokonał obszernych modyfikacji silnika Aurora, posuwając się nawet do usunięcia jego kafelkowej natury. Efektem jest pięknie wyglądająca gra, która wykorzystuje efekty graficzne DirectX dziewięć, takie jak realistyczna woda. W rzeczywistości Wiedźmin nie wygląda jak Neverwinter Nights, mimo że korzysta z tego samego silnika. Neverwinter Nights ma ponury, jednolity wygląd, podczas gdy Wiedźmin wygląda jak piękna, trójwymiarowa gra akcji. Widzieliśmy piękne średniowieczne miasta i wioski, a także bitwy wewnątrz kanałów. A do tego posiada animację motion capture, a także fizykę opartą na karmie. Wyszliśmy z dema Wiedźmina pod wrażeniem. Jest to pierwsza gra C D Projektu, firmy, która zasłynęła w Polsce i Europie Środkowej, tłumacząc i dystrybuując zlokalizowane wersje Baldur's Gate i innych amerykańskich gier. Wiedźmin wygląda jednak na to, że bierze dobre elementy z tych wszystkich gier i łączy je w intrygującą całość. Przekonamy się w przyszłym roku, czyli wtedy, gdy Wiedźmin ma trafić na rynek. C D Projekt twierdzi, że sam wyda grę na rodzimym rynku, ale prowadzi też rozmowy w celu znalezienia północnoamerykańskiego wydawcy.
Hype w naszym kraju także był duży. Oto bowiem, tak naprawdę po raz pierwszy w historii, nad Wisłą miała powstać prawdziwa gra triple A. Za zachodnią granicą oczekiwania narastały trochę wolniej, jednakże pokazywane dotychczas materiały utwierdziły prasę w przekonaniu, że będzie to R P G godny uwagi. Prace nad tytułem wchodziły wtedy w ostateczne fazy szlifów. Niestety, jak to bywa w branży, nie obyło się bez crunchy spowodowanych goniącymi terminami. Zmusiło to twórców do wycięcia pewnych fragmentów, nad którymi pracowali. Podczas, jak wtedy sądzono, ostatnich targów przed premierą, studio odniosło kilka sukcesów. Przede wszystkim zostali nagrodzeni tytułem najlepszej gry fabularnej targów przez portal I G N. Zbliżał się wielki dzień premiery. Zbliżał się on kilkukrotnie. Przekładano ją bowiem z dwa tysiące szóstego roku na wrzesień dwa tysiące siódmego. Później natomiast ujawniono kolejną, znacznie mniejszą obsuwę. Pozwoliło to nie tylko na lepsze doszlifowanie tytułu, ale także podłapanie kolejnej puli nagród od zagranicznych mediów za pokazy na E trzy dwa tysiące siedem. Do tłoczni gra trafiła siedemnastego października dwa tysiące siódmego roku. Jej premiera nie odbyła się jednak w tym samym dniu na całym świecie. Wtedy panowały w ogóle nieco inne standardy branży, co pokazuje chociażby historia Demon's Souls od From Software, które długo nie opuszczało Japonii pomimo bycia świetnym i bardzo innowacyjnym tytułem. Co ciekawe, Wiedźmin ukazał się najpierw w Rosji. dwudziestego czwartego października trafił on bowiem na półki tamtejszych sklepów z grami. Dwa dni później Wiesiek pojawił się także już w innych krajach europejskich. trzydziestego października zadebiutował natomiast w Ameryce Północnej. Japońscy gracze musieli czekać na wydanie Białego Wilka na ich rynku aż do jedenastego kwietnia dwa tysiące ósmego roku. Odbiór recenzentów był świetny, zarówno w lokalnej polskiej prasie, jak i tej światowej. I G N i GameSpot dały grze osiem i pół na dziesięć, nasz polski Gol dziewięć na dziesięć, rosyjski Absolute Games osiemdziesiąt pięć procent. Tytuł zdobył także ponad sto nagród branżowych. Krytykowana była głównie strona techniczna produkcji, co w sumie nie powinno nas tak dziwić, mówimy przecież o pierwszej sfinalizowanej grze C D P U. Pozytywnym zaskoczeniem okazał się odbiór mrocznej słowiańskiej atmosfery na zachodzie. Choć obawiano się przed premierą, czy niezaznajomieni z Wiedźminem i ogólnie słowiańską kulturą gracze dobrze odbiorą ten setting, był on chwalony przez wielu recenzentów. A jak wyglądały statystyki sprzedażowe? Na tym polu także odniesiono spektakularny sukces. Do dziś na swojej oficjalnej stronie Redzi chwalą się, że w trzy dni od premiery udało im się tylko w naszym kraju sprzedać aż trzydzieści pięć tysięcy kopii. Zaledwie cztery miesiące po premierze prasa poinformowała, że na całym świecie Wiedźmin trafił do domów sześciuset tysięcy graczy. Osiągnięcie miliona zajęło C D P-owi niecały rok.
Czy na tym twórcy planowali poprzestać? Bynajmniej. Według informacji pozyskanych później przez serwis Unseen sześćdziesiąt cztery, gra miała otrzymać także dodatek zatytułowany The Witcher Outcast. Jego akcja umieszczona miała być na wyspie Faroe, którą znacie dobrze z trzeciej części. Pracę jednak zaniechano. Rok później ukazała się także przeglądarkowa gra Witcher versus. Oferowała ona bardzo prostą, ale uzależniającą rozgrywkę polegającą na toczeniu pojedynków wiedźminów, czarodziejek i przeraz. Za opracowanie tegoż tytułu odpowiadało studio One Two Tribe. Gierka pożyła cztery lata, gdyż w dwa tysiące dwunastym roku C D P postanowił zaniechać współpracy. Nie sposób jest tu także nie wspomnieć o zapowiadanym po premierze porcie gry na konsolę PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Ten także niestety nie ujrzał światła dziennego. Zwiastun portu zaprezentowano w grudniu dwa tysiące ósmego roku. Ze względu na kryzys gospodarczy, przez który studio Widescreen Games, któremu C D P zlecił przygotowanie portu, ogłosiło upadłość finansową, projekt został anulowany. Obecnie Wiedźmina poznać możecie dzięki dostępnej od dwa tysiące ósmego roku edycji rozszerzonej, zawierającej szereg drobnych poprawek oraz dwóch nowych przygód: cenę neutralności oraz efekt uboczny. Edycja ta pozwoliła na załatanie wielu problemów, z jakimi borykał się oryginał. Zróżnicowano bardziej modele postaci niezależnych, poprawiono wydajność, usunięto wiele bugów. No słowem jest to definitywne doświadczenie. Do czasu, aż światła dziennego nie ujrzy zapowiedziany dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku remake Wiedźmina. Redzi przy tworzeniu swojej pierwszej gry postawili wszystko na jedną kartę. Z perspektywy czasu, jak widać, bardzo się to opłaciło. Pierwszy Wiedźmin był bowiem zaledwie zaczątkiem licznych sukcesów, jakie C D P zaczął odnosić na polu tworzenia gier. O tym jednak w następnych częściach.